Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii American Dream. Dzisiaj ostatni dzień tutaj w naszym apartamencie, to znaczy ostatnie godziny, bo ja już jestem przygotowana do wyjazdu do Teksasu. Wylot mamy o godzinie dziewiętnastej, apartament musimy opuścić o godzinie dziesiątej, więc jest e, chyba już ósma, tak mi się wydaje, e, za dwie godzinki. Ja już całe jedzenie mam przygotowane na dzisiaj, e, na dzisiejszy lot. Mm, Śniadanko też zaraz zjem, bo dopiero co przed chwileczką wstałam. Co jeszcze? Aha, podsumowanko. Ostatecznie zajęłam trzynaste miejsce w zawodach, co jest bardzo dobrym wynikiem jak na Stany. Byłam w drugim call-oucie, co też jest naprawdę niezłym osiągnięciem. Feedback od sędziów, no tak jak już wspominałam we wcześniejszym odcinku, muszę wygładzić troszeczkę sylwetkę, byłam za mocna, za ostra, muszę nabrać troszeczkę tkanki tłuszczowej. <laughs> Także jedzenia mam bardzo dużo, pod dostatkiem. Wczoraj też zrobiliśmy trening, odpoczywałam po starcie. Także ja zabieram się za śniadanko. O dziesiątej opuszczamy apartament, jedziemy zrobić kolejny trening, później przeczekamy albo na siłowni, albo o, na siłowni, raczej na plaży. I o godzinie siedemnastej oddajemy nasz samochód i ruszamy w kolejną podróż do Teksasu tym razem.
Ostatnie sprawdzenie formy w Miami. Także zobaczymy, jak nasze podładowywanie węglowodanami Anetce wchodzi.
Tak, instalacja gorsetu. Wymeldowaliśmy się z apartamentu, opuszczamy już Miami. E, robimy ostatni trening w Powerhouse'ie. Wybraliśmy tą <laughs> siłownię z tego względu, że musimy tu chwilę przekoczować, bo wymeldowanie mieliśmy o dziesiątej, a wylot mamy dopiero o godzinie dziewiętnastej. O siedemnastej oddajemy samochód wypożyczony. E, jedziemy na lotnisko. No i wylatujemy do San Antonio, do Teksasu. Dzisiaj mój trening góry, wczoraj był dołu, wczoraj też troszeczkę odpoczywałam. Mam też dzisiaj oprócz gorsetu <laughs> zainstalowane pończochy uciskowe, z tego względu, no, że czeka mnie lot między Stanami, a już dmuchamy na zimne, bo po ostatnim sezonie niestety e, miałam zakrzepicę, więc teraz już się pilnuję, piję dużo wody. W tym tygodniu nie ma też pigwiku, nie odwadniam się, sylwetka musi być gładsza niż ostatnio. No i co, Seba mnie tu zapina, Ania, Ania, <laughs> Ania kameruje. Idziemy zaraz do szatni, zostawimy sobie wszystkie rzeczy i idziemy na trening. Ja zaczynam swoją rozgrzeweczkę. Góra, przedni akton na razie. A Ania <laughs> siedzi obok mnie i leci w kulki. <laughs> I gra w kulki. Dzisiaj Ania nie trenuje, bo po pierwszym treningu na, w Powerhouse'ie nadal ma zakwasy.
No, takiej maszyny to u mnie nie ma na siłowni. Jedziemy tylny akton. Tym razem role się odwróciły i to ja przyszłam sprawdzać napięcie mięśniowe tego pana, który, który jest ze mną też na treningu zawsze i to kontroluje.
Nie ma co sprawdzać.
Także Seba, dopinamy. Dopinamy mocno. Świetna maszyna panaty. Pięknie pracują plecy. Cały najszerszy grzbietu.
Aneta powiedziała, że mam chude nogi, to sobie wziąłem to do serca i będę trochę więcej robił.
Także Sebastian idzie robić to samo ćwiczenie, które ja robiłam przez wszystkie dni będąc tutaj w U S A, bo jest to taka zarąbista maszyna do przysiadu. Więc Seba idzie robić pośladek i nogi. Dałam mu feedback. Ale to tylko przez to, że sobie chyba zgolił troszeczkę włosów z nogi, jego objętość e, się zgubiła. Także Seba, dajesz przysiady, poślad nogi muszą być. Jeszcze dwadzieścia powtórzeń.
Bardzo dobrze. Mocno z biodra. Dajesz. Super. Będzie poślad? Coś tam się spompowało. Pokaż nogę. Patrzcie, kogo tutaj spotkałam. Czołowa zawodniczka wellness. Bambi. Robi tak jak ja dzisiaj plecy. Pięknie. Już zrobiłam sobie z nią sesję zdjęciową. Nie przeszkadzam jej w treningu, idę robić dalej swój. Jesteśmy na lotnisku. Idziemy sprawdzić, gdzie mamy odprawę. Jest Houston, przesiadkę mamy w Houston. Houston, siódma, yy, siódma jeden i C cztery. Okej, dobra, idziemy, ruszamy w naszą podróż dalej. Odebraliśmy auto z lotniska. Idziemy do naszego teksańskiego domku. W środku już jest Ania i Max. Wchodzimy. Domek po prostu przecudny. Wita nas, wita nas Ania z Maxem. <laughs> Wino jest na powitanie, które już tutaj było.
Ty, ale słuchaj, ile mamy kawy, patrz na to, na to.
Przepiękny teksański dom. Już praktycznie ze wszystkim. Nie no, mega, mega, mega. Kuchnia przepiękna. Co najważniejsze, już jest odkryte. Jest pralnia z suszarnią, a w pralni to, co ja potrzebuję najbardziej. <laughs> Choć tym razem nie mam pigwiku, jest zapas papieru toaletowego. Nie będę nikogo gonić do sklepu. Suszarka, pralka. Co my tu dalej mamy? Mamy pokoje. Mamy pokoje, ja już sobie pokój e, zarezerwowałam z lustrem, żeby jutro ćwiczyć pozowanko. Tu jest mój pokój Sebastiana. Zaraz pewnie będzie tu barykada rozłożona. <laughs> Jest lustro. Mamy piękną łazienkę wspólną tutaj. I jest pokój Anny i Maxa, z tego powodu, że Max chrapie, ma swoje osobne łóżko. Yy, a jak będzie chrapał, jak będzie chrapał za głośno,
Możesz świadczyć. Dwa łóżka osobne to chyba separacja.
jak będzie za głośno chrapał, jest tu elegancka garderoba, <laughs> żeby go zamknąć w
Chcesz coś, Max, powiedzieć?
A ja znam takiego jednego, co wisi w szafie przed zawodami.
garderobie. Tak, znamy, pozdrawiamy go. Łukasz, ty wisisz w szafie na wieszaku przed zawodami, bo się wydłużasz.
Ej, a ten nie macie szafy?
Ja nie wiem, czy my mamy szafę, ale szafy nie potrzebujemy.
Nie ma szafy. Zobacz, nie ma.
No to nic nie szkodzi.
A nie, przepraszam.
A nie, jest szafa, mamy też garderobę. Mamy garderobę, więc jak Sebastian będzie niegrzeczny, śpi w garderobie. <laughs> Razem z lampką.
Przepraszam, przepraszam, to jest niegrzecznie.
Chodź, pokaż tą garderobę.
Że Max.
Jedną taką ważniejszą tam mamy.
Seba, Seba, chodź,
Zapraszam do, do
Podejrzewam, że będzie
chodź.
zaprezentowania garderoby.
w garażu.
Chodź, pokażemy, jaką mamy garderobę.
Prezentacja teraz będzie.
I z uwagi na to, i że... Wejdź, wejdź, proszę, zapraszam. Że fabrycznie...
Mogę do swojego pokoju?
Tak.
Nie ma tu lampki.
Nie ma tu lampki, ale uwaga, cyk!
I już jest oświetlenie.
Simsalabim, jest światło.
Także jak Łukasz nas ogląda, Łukasz do, do wiszenia tutaj i wydłużenia się jest bardzo dużo e, wieszaków i <laughs> można sobie tu spokojnie wisieć.
A jak będzie, jak będzie mało?
Więc jak przyjedziesz do Teksasu, zapraszamy, ten domek jest stworzony dla Ciebie.
Welcome.
Idziemy się rozgościć, rozpakować i idziemy spać, bo rano trzeba wstawać, jechać na siłownię, zwiedzać siłownię w Teksasie.
Jeszcze Łukasz nagrać.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w Teksasie. Mnie już obudzili na check form. Wyskakuję z pralni. Szybko ubrałam tylko strój i idę się pokazać Maxowi, jak ta forma wygląda po już tylodniowym ładowanku. Po szybkich zakupach w lokalnym sklepie i przygotowaniu sobie posiłków, a do tego lokalnego sklepu na pewno Was zabierzemy, bo artykuły tu mają nieziemskie. <laughs> Jedziemy na trening do Golden Gymu dzisiaj. Wejściówki już sobie zamówiliśmy gratis, bo są jednodniowe, więc nie musimy płacić. Córka już czeka, Max z Anią siedzą w środku. Pokażemy Wam też nasz domek, jak wygląda w ciągu dnia.
Amerykański podjazd.
Amerykański podjazd, w domach flagi wiszą, wywieszone, trawniki skoszone, duże samochody stoją na podjazdach. Ja idę, pakuję swoją torbę i ruszamy, bo na dworze jest chyba, jak mi pokazuje, proszę, dziewięćdziesiąt dwa stopnie. <laughs> Już nie mówiąc o tym, co będzie w następnych dniach, dziewięćdziesiąt osiem. Jesteśmy na Gold's Gymie. Idziemy do środka, sprawdzimy, czy nasze wejścióweczki gratisowo działają. Ja mam dwa dni do startu. Dzisiaj akurat wychodzą mi nogi. Jutro zrobię jeszcze jeden trening F B W, a w sobotę mam start. Więc będę musiała troszeczkę odpocząć, choć akurat z tym u mnie jest problem. Idziemy, zobaczymy, czy nas wpuszczą.
Pokażę wam, jak dobrze weszła ta treningóweczka amerykańska.
Hmm. Coś tam na pewno musiało być.
Robi serię łączone, Aneta od razu.
Robię serie łączone.
Coś nielegalnego, jak to w amerykańskich przetreningówkach.
Także teksańska masakra piłą mechaniczną.
Ania chyba też brała. Coś tam na pewno musiało być. Dziewczyny dzisiaj ładnie nogi.
Łukasz, co ćwiczysz?
Jadę już kolejna seria. Tak, bo my z Anią wypiłyśmy mega przedtreningówkę.
No właśnie, nie widzę, że latacie.
Weszła teksańska treningowa weszła.
Już mi dwójki nawet.
Dziewczyny tutaj latają. Nie wiem, czego one, amerykańskiego stafu
Co, coś,
Ojciec.
jakiegoś spróbowały.
coś na pewno jest nie tak. A my dzisiaj z Maxem lecimy tak samo nogi. Legs day. A jakaś piąteczka na przejście? <laughs> Zmiana. <laughs>
Już tyłek chciałem.
A, dobrze.
Jedzie Anna. Odwodzenie nóg na maszynie z uniesionym pośladkiem. Ania, ile tam masz na blacie?
dwieście dziewięćdziesiąt.
Powiedz. Jest dwieście dziewięćdziesiąt kilo.
I z uwagi na to, z uwagi na to, iż nakładu jest za mało, następną serię robię schodem na barana.
Także dla Ani to za mały nakład ciężaru. I co, wskakuje ci na plecy?
Kombinacje alpejskie. A zawody tuż, tuż. <laughs> To się źle skończy.
Witamy w restauracji Gold's Gym.
Tak, ja już jem, ja już jem swoją tilapię z ryżem i e, z warzywami, więc tutaj nic ciekawego, nic się nie zmieniło.
Gold's Gym Restaurant.
E, I już dodaję sobie...
Ej, chyba dzisiaj bareczki robiłaś.
Nie, dzisiaj bareczki nie były robione, bareczki są jutro w planie, jutro F B W. Dzisiaj był ostatni raz, Ania, no przecież z tobą robiłam pośladki i nogi.
No ale chyba bark też wjechał. Jedziesz, waliza. Dawaj jeszcze dwa. Dobra, trzy. Jeszcze dwa. <laughs> Pięć, jeszcze, pięć.
Trzeci dzień w Teksasie, ja już po śniadaniu, po szybkim checkformie właśnie ubrałam się cała na żółto, bo myślałam, że idziemy do siłowni Gold's Gym, na którą sobie kupiłam nawet koszulkę za ile? Za dwadzieścia osiem dolarów, ale niestety chłopaki mi oznajmili, że idziemy na Tutti Frutti, czyli jakieś True Fitness, gdzie <laughs> True Fit, gdzie nagram oczywiście dla Was cały trening, także idziemy.
True Fit.
No nic, odprawili mnie z kwitkiem, bo my jako rodzinka e, Polish Onion z Polski e, nie zapłacimy pięćdziesiąt dolarów za wstęp, <laughs> bo tyle sobie tu liczą, jest to nowa siłownia, e, więc jedziemy z całą moją rodzinką szukać innej, na którą nas wpuszczą na darmową wejściówkę. Zmieniliśmy lokalizację, ale ta sama sieć siłowni. E, I tutaj mamy wejściówkę gratis. Instalacja gorsetu
Została zakończona.
została zakończona.
Dzisiaj postawiłyśmy na dwadzieścia pięć centymetrów stali.
Idziemy robić trening.
Chciałem powiedzieć, że może jest jakiś konkurs dla najlepszej formy dla kamerzystów.
Co? <laughs> I co teraz?
Co tu mamy?
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Z tego względu, że trener e, jednak stwierdził, że za bardzo mnie suszy e, na treningu, dostałam muffina do zjedzenia, osiemdziesiąt gram kleiku e, z białkiem czekoladowym i w domu czeka mnie następne sześć posiłków. Żyć nie umierać, ja mogę startować teraz już cały rok.
Węgle musieliśmy podnieść do czterystu gramów. Podnieśliśmy też tłuszcze w stosunku do poprzedniego peak weeku. Także musimy dożywić ten kombajn, bo to mieli wszystko.
Dziewczyny po swoich sklepach, czyli kosmetykach. Max je tam loda, a ja jako fan sportu, a szczególnie futbolu amerykańskiego, nie może być inaczej jak sklep ze wszystkim, co każdy fan potrzebuje.
Ja jak zawsze mam zestaw imprezowy, e, czyli cały wór, e, opakowanie tilapii, <laughs> masło migdałowe, moje ukochane tłuszcze, słodzik do kawy, cream of rice, podstawa, cola, e, znaczy e, doktor Pepper dietetyczny, woda teksańska.
Tak, amery- amerykańskie.
No i co, dla mnie to już chyba wszystko, reszta to już tu jest od chłopaków i od Ani.